Cześć wszystkim, w końcu ja doczekałem się edycji kolekcjonerskiej Wiedźmin 3 Dziki Gon. Lepiej późno niż wcale. Gra zawitała 19 maja 2015 roku na PC oraz na konsolach PS4 i Xbox One. W dwóch edycjach standardowych oraz kolekcjonerskiej. Cena na aukcjach internetowych to koszt od 600 zł do 1000 zł. Cena pierwotna to 349 zł na PC oraz 419 zł na konsolach. Mi się ją udało dorwać za 500 zł, już trochę po premierze, więc cena jest tak i tak bajeczna. Moje pierwsze wrażenie to, jakie to wielkie i ciężkie. Waży 8 kg. Mało która kolekcjonerska jest takim gigantem. Dobra, przyjrzyjmy się bliżej naszej edycji kolekcjonerskiej. Zdejmujemy obwalutę. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to podpisy zespołu deweloperskiego. Są one oczywiście wydrukowane. Bardzo fajny pomysł z autografami. Miło jest zobaczyć, ile ludzi pracuje nad taką grą. Przechodząc dalej, mamy pudełko z dużym logiem wilka. Uchwyty, żeby wyjąć duże pudełko z logiem Wiedźmina. To możemy sobie już odstawić. Fajne, sztywne, mocne. Wysuwamy. Przedstawia się nam piękny artbook, widzę. W twardej okładce. W twardej okładce. Logo Wiedźmina. Bardzo fajny, ładny, przejrzysty artbook.
Ile on ma stron? Stron ma tam, gdzie kończy się nasza podróż. Jest, mamy strony. 193 strony, to około 200 stron łącznie będzie. Bardzo fajny artbook. Mało jest teraz takich fajnych artbooków, gdzie można naprawdę postawić sobie na półkę i będzie bardzo ładnie się prezentował. Mamy też medalion. Medalion wiedźmiński. O, od razu jak go biorę w rękę, to czuję, że jest masywny, jest ciężki. Tak jak powinien być, a nie jak na przykład medalion z gry od Sonego The Order, gdzie po prostu jest lekki, jakiś pusty. Fajny medalion, taki ala metalowy, ale na pewno nie jest z metalu, ale coś w podobie. Coś w podobie, ciężki, fajny, fajny łańcuch, można sobie go od razu powiesić na szyję. Będzie się fajnie prezentował. Bardzo fajna sprawa. Chowamy medalion do pudełeczka. Pyk. I pyk. Jest też gra. Gra na PlayStation 4. Wiedźmin. Jest to, widzę, pakowana do pudełek kolekcjonerskich jest pakowana edycja standardowa, taka jaka jest w sklepach, można ją kupić. Fajnie, że nie jest napisane żadne not for resale lub coś w tym podobie, jest normalny barcode. Jakoś mnie drażnią te napisy not for resale, mimo to, że w edycji kolekcjonerskiej jest to i wiadomo, że tego nie sprzedam, ale mi to po prostu przeszkadza. Dobra. Otwieramy folię.
Otwieram pudełeczko. Mamy. To jest, widzę, podziękowanie od CD Projekt Red. Dziękujemy za zakup naszej gry. Mamy ścieżkę dźwiękową Wiedźmin 3 Dziki Gon. Fajnie, że jest ona na płycie, nie w wersji cyfrowej. Lista utworów, aż jest ich 30, 31 utworów. Ścieżka dźwiękowa bardzo fajnie, fajna sprawa. Tą ścieżkę dźwiękową oraz tą całą zawartość też można kupić w edycji zwykłej, tak? To już można powiedzieć, że omawiam edycję zwykłą też jednocześnie, bo zwykłej edycji za 219 zł też to dostaniemy. Mamy mapę świata Wiedźmina z trzeciej części. Widzę, że mapa stylizowana na taki stary, zniszczony papier, pogięty, pobrudzony. Bardzo proszę. Królestwo Północy, miasto, Wyziny. Bardzo fajna sprawa. I teraz weź, masz babo placek i ją złóż. Cholera. Jakoś się udało. Mamy nalepeczki z logiem wilka. Dwie nalepki. Mogą być, takich nie zużyję, schowam je z powrotem. Świat Wiedźmina Kompendium, czyli tak naprawdę zwykła instrukcja. Tak naprawdę zwykła instrukcja, przewodnik, wprowadzenie do gry po świecie Wiedźmina. Widzę, że znajdują się tutaj dwa kody. Kod odblokowujący bohatera z unikalną skórką oraz na ostatniej stronie jest kod na cyfrową kopię komiksu Wiedźmin. Proszę, komiks nawet wyszedł, tego nawet nie widziałem, fajnie, pobiorę sobie wersję cyfrową. Zobaczę. No i zwykła, standardowa instrukcja do Wieśka naszego. Płyta z grą na Blu-rayu PlayStation 4. Chyba wersja PC-owa miała 3 płyty, jak się nie mylę, DVD. No tutaj mamy Blu-ray, jedna płytka, to mi się też bardzo podoba.
Mamy też oddzielnie dodawany steelbook, co mi się bardzo podoba, że jest oddzielnie dodany. Mamy na dwie płyty Blu-raya. Wersja na PC-ta ma wejście na płyty 6, jak się nie mylę. Raz, dwa, trzy, cztery, tak. Po dwa i dodatkowo były jeszcze dwa. Mamy Geralda, mamy Ciri. Bardzo fajne wydanie. Biały steelbooczek, fajne. Steelbooków nigdy nie za mało. Omówiliśmy grę, omówiliśmy artbook, omówiliśmy steelbook, omówiliśmy ścieżkę dźwiękową. To zostało nam figurka. Przede wszystkim została nam figurka, na którą najbardziej oczekuję. Na styropianie fajne logo Wiedźmina, wilk, fajnie. Przetniemy taśmę. Przechodzimy do naszej figurki. Odpadł ogon. Jest i nasza figurka Geralda walczącego z gryfem. Ale ciężka, kurde, ale masywna, ciężka figurka. Tutaj mamy dodatkowo miecz. Zaraz przejdziemy do miecza oraz do ogona. Ciężka, fajna figurka. Bardzo zbliżeniowo wydaje mi się do figurki z Lord of the Fallen, gdzie też jest bardzo ciężka, masywna tak samo figurka. Tutaj coś mamy na spodzie też jest. Proszę bardzo.
The Witcher. Bardzo fajne, obydwie figurki są ciężkie. Pełna w detalach, piękna, będzie się pięknie przedstawiać z innymi figurkami na półce. Zdecydowanie lepiej się prezentuje ta edycja za 420 zł, cena sugerowana, niż na przykład edycja Call of Duty ostatniego, który też kosztował 420 zł i była w nim tylko artbook. Zdecydowanie o wiele mniejsza klasa niż ta przy Wiedźminie, steelbook oraz zawartość cyfrowa i to też kosztowało 400 zł, to też kosztuje 420 zł, więc zostawię to bez komentarza, sami sobie porównajcie. Fajnie. Doczekaliśmy się naszego Wiedźmina. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego unboxingu, który to odbędzie się około 23 czerwca. Pozdrawiam, cześć, pa!